Witamy wszystkich w kolejnym odcinku naszego cyklu dwadzieścia minut ze złotem. Ja nazywam się Łukasz Chojnacki
Ja nazywam się Piotr Kwiecień.
i dzisiaj będziemy mówić o tym, jak powstał inwestycyjny rynek złota. Chciałoby się powiedzieć, rzecz względnie świeża, choć z drugiej strony, jak to jest, że względnie świeża, skoro te krążki służą nam w systemach monetarnych od tysięcy lat, z małą przerwą na wiek dwudziesty. No właśnie, i z tym pytaniem dzisiaj się pojawiamy na ekranie. Więc jak powstał inwestycyjny rynek złota?
No właśnie, no, rzecz dość dziwna, powiedziałbym, bo o ile posługiwaliśmy się przez setki, żeby nie powiedzieć tysiące lat pieniądzem złotym i srebrnym w postaci monet, o tyle możliwość inwestowania w kruszec w formie fizycznej, w postaci właśnie sztab czy monet, no, została nam przywrócona w pewnym sensie no, całkiem niedawno. Dlaczego tak się stało? No, wiele różnych sytuacji i działań po drodze mieliśmy tutaj. Spróbujemy dość szybko no, w dniu dzisiejszym przez nie przejść, o niektórych wydarzeniach przypomnieć, dlatego że ich rola no, jest niebagatelna i nie sposób ją pominąć. Także zaczniemy jak zwykle troszeczkę historii, his, historycznie, poruszymy wątki wokół tych najważniejszych wydarzeń, pokażemy kilka postaci kluczowych.
Więc chcąc powiedzieć, w jaki sposób powstał inwestycyjny rynek złota, należy powiedzieć, jak w ogóle przestano te złoto stosować. Mówiliśmy o tym wielokrotnie, więc tak jak powiedziałeś, Piotrze, bardzo szybko przez to przemkniemy. W tysiąc, na początku dwudziestego wieku nikt nie inwestował w złoto. Dlaczego? Dlatego, że złoto było pieniądzem. Ten właśnie tutaj oto na przykład yy, krążek złoty to jest dziesięciodolarówka z końcówki dziewiętnastego wieku. W Stanach Zjednoczonych nikt nie inwestował w te monety, ponieważ one były same w sobie pieniądzem.
No,
To tak jakby ktoś chciał kupić pieniądz za pieniądz.
no właśnie to chciałem powiedzieć, że w sensie technicznym było to trudne, bo jeżeli to byłby banknot dziesięciodolarowy, a to jest dziesięciodolarowa złota moneta, no to był to tożsamy produkt. W związku z czym nie dało się zainwestować pieniędzy w złoto, można było je wymienić na złoto, ale do czasu.
No właśnie. Do czasu i w zasadzie takim symbolicznym punktem jest rok tysiąc dziewięćset trzynasty. My wcześniej o tym nie mówiliśmy. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku powstaje Bank Rezerw Federalnych w Stanach Zjednoczonych i można przyjąć, że to jest taki symboliczny punkt dla rozwoju współczesnej bankowości centralnej. Współczesnej bankowości, która uznaje te papierowe świstki jako coś pożytecznego.
No, był to też początek szeregu działań, które w naszej ocenie doprowadziły do odejścia od posługiwania się złotem.
Ale pomimo, że powstał Bank Rezerw Federalnych, złotem wciąż się jeszcze posługiwano. Oczywiście to nie jest tak, że nagle w jednym, w ciągu jednego dnia na całym świecie porzucono złoto. Nie, to odbywało się sekwencyjnie w różnych obszarach geograficznych, w różnym czasie. Tak więc i trwało kilka dekad.
No i trwało kilka dekad.
Mówiliśmy o tym wcześniej, że w tysiąc dziewięćset czternastym roku w Europie porzucono standard złota. Dlaczego? No dlatego, żeby właśnie tym złotem zasponsorować działania militarne. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, w którym skończyła się pierwsza wojna światowa, złoty pieniądz nie trafił z powrotem do obiegu, ale za to w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku doszło do czegoś takiego jak pierwszy gold fixing. Oczywiście złotem wcześniej handlowano, obracano nim, w końcu no, mennice narodowe, mennice państwowe musiały kupować kruszec, żeby produkować pieniądze. Więc te giełdy istniały. Natomiast te giełdy nie funkcjonowały tak jak klasyczne, typowe, współczesne giełdy towarowe.
Towarowe.
Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku złoto staje się niejako towarem handlowym. Jest poza systemem monetarnym, a już na pewno w Europie, a ściślej rzecz biorąc w Londynie, kiedy to we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku,
Dokładnie dwunastego jedenastej.
o właśnie, została w siedzibie ro-, banku Rothschild i Synowie pierwsza wycena złota została dokonana.
Rocznie.
I to jest ten punkt, w którym można powiedzieć, złoto traci swoją pierwotną funkcję pieniądza, ale już w innych regionach świata złoto zaczyna być, powiedzmy, wyszydzane.
Ten pierwszy fixing to również taki moment, kiedy złoto przenosi się do tej przestrzeni właśnie giełd towarowych, do przestrzeni postrzeganej jako surowiec, a nie właśnie pieniądz.
Hmm.
Co na wschodzie?
No właśnie, na wschodzie Lenin i spółka jawnie nienawidzą złota. I to jest pierwszy z krajów w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku posiadanie złota zaczyna być nielegalne. Za posiadanie złota grożą kary i oczywiście zgodnie z ideologią socjalistyczną, z ideologią komunistyczną, z ideologią marksistowską złoto jest B. Złotem nie wolno, złoto nie wolno posiadać, złotem nie wolno się posługiwać i za posiadanie złota grożą kary. W ogóle co nie przeszkadza w tym, aby bolszewicy czerpali profity ze zrabowanego złota, złota zrabowanego rodzinie arystokratycznej i szeregu różnym innym instytucjom, do których, no, wiadomo pod jakich okolicznościach się te oddziały bolszewickie włamały. Tak więc oficjalnie złoto na wschodzie jest wyszydzane, Natomiast nieoficjalnie bolszewicy czerpią profity ze złota
Sprzedając je na zachodzie.
na Zachodzie.
Idziemy dalej. Mamy okres po pierwszej wojnie światowej. Warto zwrócić uwagę i przypomnieć, choć mówiliśmy o tym, jest to czas, kiedy w całej Europie pojawiła się znaczna ilość nowych banknotów, środków płatniczych, no a znacznie zmalały rezerwy złota, które, jak pamiętacie, jeśli nie, to przypomnę, no, zostały transferowane za Atlantyk w trakcie działań wojennych.
Można powiedzieć, że no, wciąż nie istniał, istniał, funkcjonował jakiś tam sposób posługiwania się złotem przez banki centralne, natomiast w rękach ludzi złoto przestawało pomału istnieć. Nie było rynku inwestycyjnego, bo w zasadzie to było porzucenie standardu złota było czymś, powiedzmy, no, w miarę świeżym. Czyli złoto już w tym przypadku w Republice Weimarskiej, a więc u naszego e, bieżącego sąsiada za Odrą, złoto przestaje być powszechnie stosowanym pieniądzem, natomiast papier, który wszedł w jego miejsce, staje się, no, różnie go nazywano. Nazywano go żydowskim konfetti, nazywano go śmieciem, nazywano go podpałką do pieców, e, ponieważ nie był nic warty. Złoto z kolei i srebro potrafiło ratować życie.
W skrajnym przypadku.
Mimo wszystko oficjalnie w coraz szerszych kręgach wypowiadano się z pogardą o złocie.
Tak. Ech, z racji tego, że złota było mało, środków płatniczych było dużo, no, istniała ewidentna potrzeba wprowadzenia jakiegoś nowego sposobu wymiany pieniędzy papierowych na złoto. Inicjatorem wprowadzenia nowego, jeśli mogę tak powiedzieć, rozdania w kontekście złota i papierowych pieniędzy była Wielka Brytania, z inicjatywy to której w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim miała miejsce konferencja w Genui, która to konferencja no, miała na celu wprowadzenie nowych reguł gry. Reguły gry miały wyglądać następująco. Dolar amerykański z racji no, powiązania nadal ze złotem i z znacznymi jego zasobami w skarbcu Rezerwy Federalnej, o czym powiedziałeś, stał się tą główną walutą, ale no, kroku dotrzymywał mu również brytyjski funt. I dopiero na tych dwóch walutach powiązanych w pewnym sensie, w szczególności jeżeli chodzi o dolara, ze złotem, mogły inne kraje, które brały udział w tak zwanym standardzie Gold Exchange, mogły opierać swoje waluty. Czyli gdybym miał to zobrazować tak bardzo wprost, no to na amerykańskim papierowym dolarze, <laughs> opartym w części na złocie,
Poczekaj, za którego pierwotnie wydawano jeden dokument, tak, jeden świstek, Teraz zaczęto dodawać kolejne papiery i zaczęła się robić z tego jedna wielka piramida.
Tak jest. Spadnie.
Jedna wielka piramida.
Mieliśmy amerykańskiego dolara opartego o złoto, brytyjskiego funta i waluty narodowe krajów, które w tym standardzie Gold Exchange brały udział.
Czyli stworzyła nam się odwrotna piramida, na wierzchołku której u dołu spoczywała mała ilość złota, a całą tą piramidę budowały papierowe pieniądze.
Złota. No jak się pewnie domyślacie, taki standard złota długo utrzymać się nie mógł.
Nie mógł?
Niemniej jednak Brytyjczycy, bardzo przywiązani do złota i konsekwentni w swoich działaniach, w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku przyjęli e, uch, us, uchwałę, ustawę, tak? E, British Gold Act, która to ustawa e, no, określała wymienialność funta na złoto, e, zresztą w niezdrowym stosunku, o czym kiedyś też już mówiliśmy, ale co najważniejsze, pozwalała nadal wymieniać papierowego funta na złoto, na złoto fizyczne. No niestety z pewnym ograniczeniem, bo ograniczeniem tylko i wyłącznie do czterystu uncjowych sztab. Brytyjskie suwereny, sztabki spoczęły głęboko w skarbcach Wielkiej Brytanii, natomiast realną możliwość zamiany funta papierowego na złoto miały tylko i wyłącznie banki i duzi gracze rynkowi, no bo jak się domyślacie, czterysta uncji to ponad dwanaście kilogramów złota. Nie każdego Brytyjczyka było stać na wymianę swoich funtów na taką sztabę.
Więc już w tym momencie widzimy, że szary Kowalski, czy w zasadzie szary Smith, szary Johnson w Wielkiej Brytanii nie miał dostępu do złota, ponieważ zostało to prawnie usankcjonowane. Tak? Nie miał. Nie miał, więc inwestycyjny rynek jeszcze nie istniał. Można było tylko gdzieś, no powiedzmy, że w zaułkach czy w jakichś dziwnych kuluarach być może zdobyć złoto. Większość osób nie miała do tego dostępu. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Banki centralne i banki zostawiły sobie furtkę, aby korzystać ze złota. Więc w tym momencie już widzimy, że prawo zaczyna dzielić ludzi na równych i równiejszych. Wciąż złoto małymi krokami zaczyna schodzić ze sceny. Inwestycyjny rynek złota nie istnieje, złoto w zasadzie znika z pola widzenia.
Nie istnieje.
Tak więc obywatele nie mogą posługiwać się złotem, ale banki już tak.
No, co zresztą skrupulatnie wykorzystują, w szczególności Francuzi, ale nie tylko, wymieniając papierowego funta na brytyjskie złoto, co w konsekwencji no, musiało doprowadzić do Wyczyszczenia niemalże skarbców Wielkiej Brytanii.
Złoto. I należy powiedzieć, że Francuzi i inne kraje, które dokonywały tej wymiany papierowych funtów za złoto, one wiedziały, że działają przeciwko inflacji. Chciały się przed tym zabezpieczyć, więc banki stworzyły sobie taką sposobność. Obywatele po raz kolejny nie mieli takiej sposobności. Z uwagi na to, że rynek inwestycyjny nie istniał, złoto cały czas było wypychane poza system monetarny dla zwykłych obywateli, no to właśnie z uwagi na to większość osób no niestety musiała płacić za decyzję polityków. Mamy
Jedno zdanie jeszcze do tej sytuacji. Musiało się to skończyć tym, czym się skończyło, czyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku Brytyjczycy, będący inicjatorem wprowadzenia tego rozwiązania w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim, niestety no, nie zachowali się honorowo i zaprzestali wymiany brytyjskiego złota na swojego papierowego funta.
i mamy rok trzydziesty trzeci, kiedy jest podpisywana ustawa przez prezydenta Roosevelta, na mocy której złoto idzie do góry i całe złoto jest konfiskowane. Dlaczego taki krążek jest zabierany komuś? Czy ja mogę komuś nim zrobić krzywdę? Dlaczego nie skonfiskowano broni, a właśnie taki żółty krążek? Kiedy powstawał amerykański dolar w końcówce osiemnastego wieku, w ustawie był zapis, który mówił, że na każdym takim krążku musi widnieć napis Liberty, czyli wolność. Nagle wolność jest zabierana ludziom, wolność w tym przypadku symbolizowana przez złoto. I po raz kolejny banki zabierają złoto, ograniczają dostęp obywatelom do złota i w roku trzydziestym trzecim czerpią z tego profity, o czym pisze historyk dosyć znany współcześnie, czyli Song Hong-bing. Pomimo że obywatele oddali swoje złoto za dwadzieścia dolarów, które później stało się warte trzydzieści pięć dolarów, banki wiedziały o tym wcześniej i banki odnotowały profit rzędu siedemdziesiąt procent. Więc to nie jest tak, że my jesteśmy w opozycji wobec banków, tylko mówimy o pewnych faktach historycznych, które mówią wyraźnie. Banki wiedziały, jak się zabezpieczyć przed utratą inflacyjną wartości swoich pieniędzy, banknotów, środków płatniczych, jak zwał, tak zwał. Jedziemy dalej. W wieku dwudziestym coraz bardziej rozkręca się sytuacja. Są tworzone nowe paradygmaty ekonomiczne, są nowe, tworzone nowe reguły gry w geopolityce. I tak mamy tutaj, jak widzicie, zdjęcie z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Na jednym z nich jest Keynes i Harry Dexter White, czyli konstruktorzy, można powiedzieć, nowego paradygmatu ekonomicznego, nowego układu, który bliżej jest znany jako Bretton Woods. No i oczywiście mamy zdjęcie naszych milusińskich, którzy również dokonali nowego podziału świata. Bez względu na to, którą stronę świata w tamtym czasie reprezentowano, czy był to komunistyczny Wschód, czy imperialistyczny Zachód, w jednym i w drugim miejscu zaczęto pozbywać się złota, a w zasadzie zaczęto je odbierać z rąk szarych obywateli. Po prostu.
Kolejna sytuacja to nasze podwórko. Też kiedyś o tej sytuacji wspominaliśmy. Konfiskata złota, zakaz obrotu złotem oraz dewizami to rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty. No i, no i cóż, to znowu sytuacja, która powoduje, że dostęp dla szarego Kowalskiego do złota jest ograniczany, wręcz niemożliwy.
Oczywiście nigdy nie tłumaczy się tego w sposób racjonalny. No, politycy często są nieracjonalni. E, po prostu prawo zabrania posiadania złota nie uzasadnia tego w sposób racjonalny, natomiast samo czerpie profity z jego obrotu, z posiadania go i szeregu różnych innych operacji, które można robić za pośrednictwem złota. Prawo znów staje się równe i równiejsze. Szarzy obywatele nie mają, nie mają dostępu do złota, wręcz przeciwnie, jego posiadanie zaczyna grozić coraz bardziej surowym konsekwencjom. I tak było w Polsce w latach, już na początku lat pięćdziesiątych za sprawą ustawy, o której właśnie przed chwilą wspomnieliśmy. Ale
Te zakazy nie dotyczyły tylko i wyłącznie Polski, czy Stanów Zjednoczonych, czy bolszewickiej Rosji, bo w wielu krajach, w różnych okresach były one wprowadzane. Dla przykładu Australia, rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty, zakaz posiadania złota. Wielka Brytania, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty. Czyli no, widzimy, że te działania są dość szeroko zakrojonymi.
mało tego, w Australii kazano nawet zwrócić złoto, w Wielkiej Brytanii zrobiono tak zwany limit, czyli można było posiadać do czterech sztuk monet. Zapewne chodziło o suwereny.
Niewątpliwie.
No i właśnie tutaj to, o czym mówiliśmy już dziesiątki razy, czyli mamy naszych e, prezydentów Stanów Zjednoczonych, z których każdy dodał nie cegiełkę, nie dwie, a nawet całą ścianę do zniszczenia amerykańskiej waluty. W jaki sposób? Oczywiście poprzez programy militarne i socjalne. Jeżeli trzeba kogoś zbombardować, powiedzmy, a nie ma na to pieniędzy, wystarczy je dzisiaj pieniądze na to dodrukować. To jest bardzo proste. Robi się tak. Tego nie daje się wydrukować. Prawa alchemii nie zostały poznane. Więc jeżeli to ma wartość, to najpierw to zabieramy innym, a potem sami tym gospodarujemy. Wreszcie dajemy sobie monopol na drukowanie tego.
Tak? I tym sposobem Amerykanie zaczęli sponsorować swoje działania militarne i socjalne. I tak oczywiście tutaj prym wiedli panowie Eisenhower, Lyndon Johnson, no i oczywiście niesławny Richard Nixon, za kadencji którego wprowadzono, w zasadzie zakończono, to już, był na, to już nawet nie był quasi-standard złota, to był pseudo-standard złota, więc on całkowicie odszedł od stosowania złota, jeśli chodzi o wymianę pomiędzy bankami centralnymi.
Możliwość.
Mamy w tym momencie pewien punkt krytyczny, który zaczyna odgrywać kluczową rolę w zagadnieniu, które dzisiaj poruszamy. To jest rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy.
Wtedy to właśnie,
Jest i drugi.
tak, wtedy to właśnie ukazała się światu po raz pierwszy ta oto moneta, czyli Krugerrand, pochodzący z Republiki Południowej Afryki. I to jest absolutna litera A, jeżeli chodzi o inwestycyjny rynek bulionowy, jeżeli chodzi o monety lokacyjne.
Co się wtedy zadziało? Tamten kraj, czy obywatele, decydenci, czuli pismo nosem. Wiedzieli, że ludzie szukają alternatywy wobec pieniędzy, które traciły wartość. Kryzys inflacyjny wiązał się przede wszystkim z utratą wartości nabywczej amerykańskiego dolara. Ludzie chcieli uciekać od tego, ponieważ jeżeli dane państwo, wyobraźmy sobie, zaczyna robić tak zwane rezerwy, czyli to, co Kowalski potrafi robić, czyli zbierać zaskórniaki. Więc większość państw, robiąc sobie zaskórniaki z, powiedzmy, że to są dolary, z głównej waluty rezerwowej świata, jaką był dolar, robi sobie z nich rezerwy i nagle sobie uświadamia, że te rezerwy wyjęte po jakimś czasie z kieszeni nie pozwalają już na nabycie tej samej ilości produktów, to wnet sobie uświadamiały, że te papierowe dolary traciły na wartości. Co zaczęły robić banki centralne? Zaczęły wymieniać dolary na złoto, więc był odpływ złotego kruszcu ze skarbców Stanów Zjednoczonych i skończyło się to tym, że właśnie o czym przed chwilą mówiliśmy, Nixon zakazał wymiany papierowych dolarów na złoto. Dlaczego? No właśnie to była konsekwencja tego, że ludzie i banki centralne wiedziały, że to traci wartość, ale nikt nie mógł mówić o tym wprost, przecież to było politycznie niepoprawne. Mało tego, Francuzów, którzy po raz kolejny wiedli prym w tej wymianie, porównano do ludzi przystawiających pistolet do skroni Amerykanów.
Trochę na temat Krugerranda. W szczególności zwróćcie uwagę na to, że roczniki tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem i sześćdziesiąt dziewięć to emisja w bardzo ograniczonym nakładzie między trzydzieści a pięćdziesiąt tysięcy uncji, więc gdyby trafił Wam się Krugerrand tych roczników, warto go zdecydowanie zachować. No, okazało się po tych trzech latach, że popyt na złoto inwestycyjne w tej formie jest tak ogromny, że już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym emisja wzrosła do dwustu tysięcy uncji. Później było tylko lepiej, bo rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty to już trzy, trzy miliony dwieście tysięcy uncji, a siedemdziesiąty ósmy to rekord, rekordowy rok i emisja ponad sześciu milionów uncji Krugerrandów.
Ludzie wiedzieli, rynek inwestycyjny złota sensu stricte jeszcze nie istniał, ale ludzie i instytucje wiedziały już, że to ma wartość nabywczą i że to działa przeciwinflacyjnie. Dlatego to były warunki, które tworzyły, powiedzmy, no, możliwość do zachowania siły nabywczej swoich oszczędności. I oczywiście w latach siedemdziesiątych trzeba też o tym powiedzieć, że w szeregu różnych krajów yy, z powrotem zalegalizowano posiadanie złota. I to było w latach siedemdziesiątych w Australii, w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych, gdzie kapitał był wtedy, można powiedzieć, skoncentrowany. Więc rzeczy się rozgrywają dalej. Ludzie zaczynają sobie uświadamiać, że istnieje coś takiego jak Krugerrand. W Polsce, pomimo że był zakaz posiadania złota, i tak wiemy, że te Krugerrandy do nas docierały, między innymi za sprawą marynarzy. Więc kto miał dewizę, kto miał, kto miał złoto, jakoś sobie radził. Niektórzy mogli kupić tu czy tam właśnie złoto, które zachowało swoją siłę nabywczą aż do dnia dzisiejszego. Co więcej, też warto powiedzieć, co stało za sukcesem tej monety. To, że nie posiadała ona podatku V A T. Dzisiaj też nie posiada podatku V A T. Gdyby posiadała podatek V A T, to oznacza, że bardzo dużą kwotę do budżetu państwa musiałby odprowadzić Narodowy Bank Polski, który w tamtym roku sprowadził i kupił sto ton złota. To byłby niezły V A T od stu ton, stu ton złota. Tak więc złoto jest zwolnione z V A T. Pamiętajcie o tym. Zbliżamy się pomału do końca. Podsumujemy jeszcze kilka rzeczy związanych z tym, jak tak naprawdę zaczął się tworzyć ten rynek inwestycyjny. Więc przede wszystkim London Gold Pool, o którym możecie posłuchać w naszych poprzednich nagraniach, upadł. Upadł dlatego, że banki centralne zaczęły chcieć te złoto posiadać, a nie je wyprzedawać, o czym wcześniej mówiliśmy.
Zamknięcie złotego okna i legalizacja posiadania złota. Zmienia się wiatr, zaczyna on z powrotem wiać we właściwą stronę. Ludzie mogą zamieniać swoje środki w końcu na złoto. No i
Popularność rzeczonego wcześniej Krugerranda niemalejąca zachęciła również innych producentów do rozpoczęcia emisji własnych monet. No i tutaj w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym chyba, o ile dobrze pamiętam, wyemitowano pierwszego meksykańskiego Libertada.
o,
Kolejną monetą, która pojawiła się, to był liść klonowy.
w siedemdziesiątym dziewiątym roku, tutaj możecie go zobaczyć, on jest akurat w tej nowej wersji,
No, Australia, skoro też już zalegalizowano możliwość posiadania i kupowania złota, dołączyła do tego grona w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. I co ciekawe, no nie była to taka moneta, czyli kangur, był to tak zwany Gold Nuggets, czyli na tej monecie znajdował się, tak, znajdował się samorodek, wizerunek tegoż samorodka.
samorodek złota, o czym mówiliśmy.
Tak jest.
I wreszcie jeszcze się pojawili filharmonicy wiedeńscy i oczywiście orzeł amerykański, którego dzisiaj akurat ze sobą nie mamy.
Tak jest.
Dobiegamy do końca. Można to spuentować tym, że w osiemdziesiątym siódmym roku powstaje, w zasadzie dochodzą nowe zmiany na giełdzie rynków, e, surowcowych, powstaje L B M A, ma, zaczyna mieć ono nową strukturę i od osiemdziesiątego siódmego roku w Londynie wycenia się dwukrotnie każdego dnia, e, złoto, uncję złota. Ten rynek jest, można powiedzieć, potwierdzeniem, kropką nad i, nad stworzeniem rynku inwestycyjnego. W krajach różnych zaczyna się odblokowywać rynek, e, złoto zaczyna być, e, legalne nie tylko w krajach zachodnich, ale również w krajach wschodnich.
Mamy upadek całego bloku wschodniego i możliwość nabywania kruszcu również w krajach będących pod wpływami Związku Radzieckiego wcześniej.
Otóż to. I złoto staje się dostępne dla wszystkich. No to jeszcze na koniec
Pojawiają się z czasem profesjonalne firmy zajmujące się obrotem metalami szlachetnymi, e, czyli takie jak nasza. Rynek polski to mniej więcej dwanaście.
dziesięć piętnaście lat. Oczywiście można było kupić złoto nawet i w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych. Na przykład taką monetę z dziewiętnastego wieku. Natomiast dystrybutorów złota sensu stricte, takich jak my, dwaj na przykład, nie było wielu, dlatego że w latach dziewięćdziesiątych gospodarka musiała się przede wszystkim odbudować i odrodzić, podczas gdy na zachodzie branża złota już kwitła w najlepsze. Czego dowodem jest w tej chwili to, jak bardzo struktury tego rynku są w tej chwili rozwinięte. Tak czy inaczej, można już było kupować złoto i można powiedzieć, że ten rynek już zaczynał w Polsce bardzo pomału istnieć.
Mam w tej chwili mam wrażenie, że on się dość dynamicznie rozwija. Pewnie te zbudowane przez te dwie czy trzy dekady rezerwy pozwalają również naszym rodakom na zabezpieczanie części swojego majątku w tej postaci. Także korzystajcie z tej możliwości, którą w tej chwili mamy. Pojawiajcie się u nas czy w firmach konkurencyjnych, bo tak jak Łukasz kiedyś powiedział, nie ma to znaczenia, u kogo kupujecie. Ważne, żeby te środki były bezpieczne.
Dodamy na koniec, bo przez kilka ostatnich odcinków umykało nam to, nasza firma jest również producentem. Pomimo że nie nazywamy się mennicą, można powiedzieć, że nią jesteśmy, ponieważ produkujemy. Jeżeli macie złom srebra w swoim posiadaniu, możecie go zamienić u nas na prawdziwe sztabki srebra. Do tej pory biliśmy stugramowe sztabki, technologia bita srebra. W tej chwili poszerzamy spektrum naszych towarów i w tej chwili możecie wybić pięćdziesięciogramowe sztabki w tak zwanej technologii lanej, całkiem niedużym kosztem. Nie przedłużając już,
Mając nadzieję, że dotrwacie do końca, <laughs> żegnamy się dzisiaj i zapraszamy do następnego odcinka.
do zobaczenia.